Janusz Korwin-Mikke wypowiada się na temat zdrowia i broni jedzenia mięsa.
Ja mam swoje lata, pięć lat spędziłem w Komisji Zdrowia. Wiem, że co można zrobić, a czego nie, ale niektóre rzeczy można zrobić na poziomie Warszawy. Na przykład, dlaczego aparatura zawarta miliony stoi niewykorzystywana, a ludzie czekają na wyniki badań miesiącami. Ja będę dofinansowywał, ale tylko te placówki medyczne, które będą pracowały przez dwadzieścia cztery albo przez co najmniej szesnaście godzin. Żeby tomografy i inna aparatura nie była... Nie wiem, skąd się, skąd się, skąd wezmą oprócz jak się damy, dam pieniądze, to się znajdą ludzie, Polacy wrócą, przyjadą tam Białorusini, Rosjanie, Ukraińcy, Chińczycy, Hindusi, wszystko jedno. I to musi działać. Po drugie, trzeba pamiętać, że najbardziej szkodzi ludziom, znaczy mężczyznom, brak mięsa. A ten człowiek, pan Trzaskowski, domaga się, żeby zlikwidować w ogóle jedzenie mięsa. To jest, to jest, należy do takiej komunistycznej jaczejki, nazywa się C czterdzieści. Prawda? I oprócz tego sugeruje nam jedzenie świerszczy. Pan dofinansował tych, co są świerszcze. Otóż, dlaczego bada się świnie? Dlaczego bada się świnie? Dlaczego bada się świnie, czy jest zdrowa, a nie bada się świerszcza? Może świerszcz, może świerszcz jest też o, niezdrowy.
Wykorzystał pan już swoją.
Niech pan sprawdzi.